Smakowita golonka pieczona na kapuście. Dobrze doprawione mięso rozpływa się w ustach, a kiszona kapusta świetnie uzupełnia jego smak. Do tego koniecznie zimne piwko. Listę składników i opis przygotowania znajdziecie na w w w kropka talerz pokus kropka t v. W moździerzu rozbijam kolorowy pieprz, ale nie na pył, tylko na małe kawałki. Można też użyć pieprzu grubo mielonego. Cebulę kroję w kostkę i wsypuję na dno naczynia, w którym będę marynowała golonki. Teraz siekam czosnek, przekładam go do miski, dodaję pokrojoną na paseczki papryczkę chili, sól, oliwę, sos sojowy, musztardę i pieprz. Papryczkę można pominąć, ale mój mąż lubi pikantne jedzonko, więc dodałam. Przygotowaną marynatą dokładnie nacieram golonki. Układam je w naczyniu i zostawiam na całą noc w lodówce. Następnego dnia golonki wkładam do garnka, wlewam wodę, dodaję liście laurowe, ziele angielskie i obgotowuję je przez około godzinę. Po tym czasie wyciągam golonki z wywaru, skórę nacinam nożem, tak jakby na krzyż. Wkładam je na blachę do pieczenia i wlewam trochę oleju. Wywar z gotowania golonek odcedzam i zostawiam. Golonki piekę w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza przez kolejną godzinę lub nawet dłużej. W trakcie pieczenia podlewam je wywarem z gotowania. Można je też obrócić, a jeśli przypiekają się zbyt mocno, to przykryć, na przykład folią aluminiową. Kiedy golonki są już miękkie, to w cienkie piórka kroję cebulę. Mięso wyjmuję z piekarnika i na blaszę, na której się piekło, układam kiszoną kapustę. Jeśli kapusta jest bardzo kwaśna, to wcześniej przepłukuję ją w wodzie, raz albo dwa, w zależności jaki smak chcę uzyskać. Kapustę oprószam świeżo mielonym pieprzem.
Posypuję pokrojoną cebulą. Przyprawiam solą i mieszam. Następnie polewam ją wywarem z gotowania mięsa. Na razie wystarczy jedna szklanka. Golonki układam na kapuście i piekę je jeszcze przez czterdzieści do pięćdziesięciu minut. W trakcie pieczenia kapustę kilka razy mieszam, a w razie potrzeby podlewam jeszcze wywarem z gotowania mięsa. Danie jest gotowe, kiedy i mięso, i kapusta są miękkie. Jest naprawdę przepyszne. Polecam. A po inne przepisy zapraszam Was na w w w kropka talerz pokus kropka t v.